Sportowa rywalizacja i dobra zabawa. W Skarbimierzu Osiedlu odbył się piąty siatkarski memoriał imienia Zbigniewa Kędry.
To była bardzo ważna postać, bo zawsze zaangażowany, zawsze uczynny, koleżeński i przede wszystkim kochał sport i dlatego po, robimy ten turniej, upamiętniając jego, jego poczynania, jego właśnie zaangażowanie w ten sport i przede wszystkim tutaj na osiedlu, bo to też taki działacz osiedlowy.
Zmagania przy siatce były okazją do wzajemnej integracji i wymiany doświadczeń.
Oczywiście, że liczy się spotkanie tutaj, kto zajmie jakie miejsce jest dla nas naprawdę sprawą drugorzędną. Mamy tutaj poczęstunek, są, są ciasta, jest kawa, jest grill, są hamburgery. Także też po meczach sobie tutaj razem siedzimy, grillujemy, rozmawiamy, pijemy sobie kawę lub wodę, kto tam co już woli. No i integrujemy się wzajemnie, poznajemy się wzajemnie, bo też co roku tutaj przyjeżdżają, co mnie bardzo cieszy, nowi zawodnicy. Jest okazja do tego, żeby, żeby się zapoznać i porozmawiać i wymienić się swoimi doświadczeniami na temat siatkówki.
Wśród rywalizujących drużyn nie zabrakło gości z innych gmin, którzy z chęcią powracają do rywalizacji w Skarbimierzu.
Z organizatorami znamy się już kupę lat. Jeszcze kiedyś w Opolu razem graliśmy na hali. I tak gdzieś te przyjaźnie, znajomości zostały. Ta miłość do siatkówki w pewien sposób nas połączyła. Wspólnie to kochamy, stąd też pomysł, żeby po prostu przyjechać. Byliśmy w tamtym roku, jesteśmy też w tym roku i zapewne będziemy też w następnym roku.
Gramy tutaj fajne e, młodzi, tak, nasi zastępcy, że tak powiem. E, przed chwilą byliśmy na ich meczu. No prawie udało mi się wygrać, wejść tutaj do gry o trzecie miejsce. Szkoda, że się nie udało, ale fajnie, fajnie się na to patrzy.
Rok temu byliśmy pierwszy raz jako goście, jedyni goście tak naprawdę i no stwierdziliśmy, że w tym roku również to po prostu jest super rozrywka i warto sobie porywalizować między sobą.
Udane zagrania pod siatką powrócą w czasie kolejnej edycji turnieju już w przyszłym roku.